Witamy Państwa bardzo serdecznie na otwarciu stołówki, znaczy w sumie po mszy agapowej. Jak widać, będzie owocnie, bogato, jak widać, chochle, wałki poszły w ruch.
Stawiam pierwszy krok, dzielę go przez 12, jak w zeszycie w kratkę. Każdą zapisuję maczkiem, drobnym maczkiem, tak, żeby nie wdepnąć na linię. Pamiętasz to z dzieciństwa, jak nadepniesz, zaraz zginiesz, więc ostrożnie, niespiesznie, litera za literą. Pot na skroniach w zgromadzeniu, dobrze wiem, co tu jest ceną. Pierwszy krzyk, pierwszy oddech, pierwsze łzy, zmysłów 5, bodźców 6 i swój krzyż zaczynam nieść. Jest krok drugi, trzeci, czwarty, chyba zaczynam pamiętać. Żółty pokój, jasny regał, pierwsze święta, nie pamiętam. Małe stopy, duże progi, które nigdy nie zmaleją. Wielkie marzenia, małe dłonie okryte wiarą i nadzieją. Zostawiam ślad za sobą, przede mną cała wieczność, a czas zaciera je lekko, podkreślając nieśmiertelność. Ja na przekór niemu stawiam piąty, potem szósty, dziś już w części zapisany, chociaż wczoraj jeszcze pusty. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. Od 7 po 15 wciąż krajobrazy nowe. Na to, co jest niepoznane, ja otwieram swoją głowę. Choć kroki jeszcze małe, to już serii niebezpiecznej. Pierwsze wstrząsy, turbulencje i całe plecy dreszczy. Schodziłem z drogi, aby potem na nią wracać. Potykałem, upadałem, aby móc znowu powstawać. Krok 16 to odkrywanie nowych lądów. Jak wyszedłem tak.
Nie było mnie w domu, nie żałuję tego, bo to bardzo ważny krok, krok buntu, walki, jak bez spadochronu lot. 17 do 20 prowadziły do kościoła, tam się zaczynały randki aż do późnego wieczora. 20 i 3 czwarte to ruchome piaski, tak zerwany ze smyczy. Zaczynałem dancing, to jak szkoła przetrwania, odkrywane nowe ziemie, wydawało się, że idę, a ja znów zaliczam glebę. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. 26, 7, 8, tu idzie się trudniej, postępów tu nie widać, jakbym zanurzał się w wodzie brudnej, w której nic nie widać. Przede mną trudna droga, jaki będzie jej finał. Jesień była łaskawa i zaświeciło słońce, osuszyło łzy. Choć przez chwilę było dobrze, ujrzałem światło, zrobiłem kolejny krok. 2, 9, jego imię, znowu ogarnął mnie mrok. Upadłem nisko tak, jak nigdy na tej drodze. Odarty z tego, co bezcenne, obiłem się srodze. Jednak powstałem, aby dalej nieść ten krzyż. Wiem, że bez tego krzyża nie znaczyłbym nic. 30 zaś zaprowadził mnie do bram, dał drugą parę nóg, by w tej drodze nie szedł sam. Idziemy razem drogą, którą dał nam dobry Bóg. 33 krok, mamy już trzy pary nóg. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. Kilka kroków w przód, a czasem parę w tył. Zrób ten pierwszy krok, obudź się i żyj. Upaść, aby wstać, walczyć, aby trwać, przeżyć życie swe, tak aby się nie poddać. 12 dwunastych jeszcze tu dołożę, dziękując za wszystko, co dostałem, Boże, za życia cud, jak wonny miód, za ciepło dłoni, ożywczy chłód, za słowa, które mają wielką moc, za radość serca, kiedy słyszę:
Kocham cię, tato.
Chwalcie Go!
Jego świątyni, Na wyniosłym niebosłonie,
Chwalcie Go! Chwalcie Go!
Za potężne Jego czyny.
Chwalcie Go!
On potężnym jest Bogiem.
Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach. Bum, bum, nie bój się, jest z nami królów król. Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach. Why, why? Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach. Bum, bum, nie bój się, jest z nami królów król. Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach. Why, why? Jestem kowbojem, twardo tu na ziemi stoję. Mikrofon moim koltem, a słowa to naboje. Robię piw paw, kiedy podchodzi do mnie strach. Robię bum bum, kiedy dopada mnie z wątpienia szum. Nie mam habety, tu mnie niosą moje kroki. Prowadzi światło, żebym ze szlaku nie zboczył. A Holy Bible to najlepszy GPS. To moja mapa, aż po horyzontu kres. Często posyłam bless, to jest dopiero broń. Niechaj nawiedzi twój dom i skruszy schron. Przetnie twą skroń i zmieni twe myślenie. Koniec zamuły, człowiek, to już czas na przebudzenie. Wizyty w salunie, do tego kurtyzany, gęba już czerwona od chlania gorzały. To dziki zachód i ty musisz być czujny. Czarne charaktery chcą położyć cię do trumny. Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach. Bum, bum, nie bój się, jest z nami królów król. Piw paw, zabij w sobie dławiący cię strach.
Dawaj, lecimy. Pani moderator, czy te koperty na drzwiach to na pieniądze?
Nie, nie na hajs. Ani na funty, ani nie na dolary, ani na polskie złoty. Tylko na coś miłego dla serducha. <laughs> Żeby coś od serca komuś napisać, że lubię cię, bo jesteś taki, taki, taki i taki. Do zobaczenia za rok. Napisać coś miłego, coś, co mi się w kimś tutaj spodobało, czymś ktoś mi zaimponował. O to w tym wszystkim chodzi. Kumasz?
Nie.
No to ja ci inaczej nie wytłumaczę, bo to jest prosta budowa cepa. Koniec. <laughs> Dzisiaj się dialog nie układa.
A wiesz, po co robię te kartki? Bo ty tak kamerujesz mnie od takiej strony roboczej, mój miły Mateuszu, animatorze Rosku. Wiesz, o co tu chodzi? Ja te kartki daję po to, żeby sobie tam coś pisnąć fajnego. No, pisak będzie, będzie papier. W ogóle szkoda mi tego papieru tyle, bo tyle drzew musiało zostać ściętych. Bidne umarły śmiercią naturalną. No nic, jakoś sobie trzeba radzić. Nie ma wyjścia.
Wymarzona, tak jak z mojego snu, taka śliczna, że aż brakuje tchu. Ta jedyna, która coś w sobie ma, zjawiskowa. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da. Dlatego kocham ją mocno, ja wiem, że nie liczy się nic oprócz niej. Ona buzię ma słodką, to ta, która szczęście mi da.
Mówiąc, słabi są, są głodni, zmęczeni.
I cięci jak sik pająka.
Nie chcą wracać do domu, ale co ja im zrobię? Do domu.
Przed Państwem wystąpili
animator Damian Sidor,
animator Mateusz Rosek,
animator Piotr Wilkołek.
Dziękujemy.
Zapamiętaj ten czas, dobrze wiesz, że nie zdarzy się to drugi raz. Dobrze wiesz, że to był nasz najlepszy czas. Słońca blask tego zawsze będzie ci brak. Zapamiętaj ten czas.